Witam wszystkich tu KnivesPassion. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego nagrywam film trzymając w ręku pudełko, z którego coś kapie i jest to zielone pudełko z Ikei. Otóż nie nagrywam recenzji pudełka, tylko latarki. Dokładnie Thrunite'a. I wiem, nie chcecie kolejnych recenzji latarek. Ja też nie chcę ich robić. Serio, uwierzcie mi. Robienie recenzji latarek dla pieniędzy ze sprzedaży ich naprawdę znudziło mnie bardzo. Więc to nie będzie recenzja latarki dla zarobienia pieniędzy, bo wątpię, żebym po tym filmie był w stanie ją sprzedać. Co to jest? Zapraszam Was na czarne tło. Thrunite TI5T to mała tytanowa latarka, która w maksymalnym trybie może świecić z mocą 130 lumenów. Na może niedużą odległość 45 metrów. Jak na taki mały sprzęt i tak jest to niezły wynik. Poza tym ta mała latarka zasilana jest jedną baterią AAA. Ma naprawdę bardzo fajny klips i naprawdę bardzo przeciętny system zmiany trybów. Producent podaje, że spełnia certyfikat IPX8. Jest odporna na upadek z 1,5 metra. Oczywiście wszystko to sprawdzimy z bardzo dużym zapasem, oczywiście w górę. W sumie najważniejsza informacja to fakt, że jest zrobiona z tytanu i że nie jest jakoś szczególnie droga jak na małą latarkę z tytanu. Sprawdźmy, jak sprawdza się po prostu w ekstremalnych warunkach, tylko po to nagrywam ten film. I tak znów jesteśmy w tym momencie. Trochę to wszystko mi rozmarzło, ale dobra, spróbujemy. Może ta latarka jest jeszcze w tym lodzie. Okej, sama latarka w sobie jest w lodzie. Chociaż to się trochę rozwaliło, to jak widzicie latarka jest w środku. No i zrobimy teraz test upadku odporności w lodzie naraz. No właśnie, tak to mniej więcej wygląda. A sama latarka oczywiście, trochę ten guzik jest jednak do dupy, tak jak myślałem, ale nadal świeci. Proforma, co prawda wiemy, że nawet tanie chińskie latarki są w stanie wytrzymać przejechanie samochodem, ale a co tam, sprawdźmy to. Co prawda też rzucania już mieliśmy, ale a co tam, jeszcze raz.
Wiemy już, że latarka jest odporna na przejechanie samochodem, prawie, wyrzucenie z samochodu, całkowicie, zamrożenie. Sprawdźmy teraz, jak spisze się w starciu z tym. Ok, wiatrówka była trochę zbyt małym kalibrem jak na tytanową latarkę, więc znalazłem coś większego i przyczepiłem to taśmą do latarki. Mam tutaj też zapalarkę. Zaraz po prostu wysadzimy naszego Thrunite'a w powietrze. Nie wiem, czy uda mi się go tutaj wyostrzyć. Udało się, wygląda tak. Troszeczkę się okopciła. Ale cóż, nadal świeci, plus dla Thrunite'a. Zaczynamy od trybu Firefly, czy jak on się tam zwie. Ma 0,08 lumena z tego co pamiętam i latarka świeci w nim jakoś bardzo długo. Będzie w lewym rogu oczywiście. Kolejny poziom to niski. Oczywiście wszystkie numerki nadal macie w rogu. I właściwie ten tryb jest takim trybem, który możemy sobie gdzieś tam świecić na coś, co jest blisko. Jak gdzieś idziemy, to raczej światła jest trochę mało, niewiele widać. Kolejny tryb, ten już najmocniejszy, a to jest strobo. Tak, mówiłem, że przełączanie trybów w tej latarce jest słabym punktem. Tak wygląda najmocniejszy tryb. Widzieliście już, jak wygląda strobo. W najmocniejszym trybie coś tam widzimy. Jest to 160 lumenów podobno. Podejrzewam, że teraz to już jest bliżej 100 albo raczej jakieś 80. Ale tak to mniej więcej świeci. Światło jest fajnie rozproszone, białe i nie ma się do czego przyczepić. Poza tym, że jest takie przez pół godziny. Więc jak pójdę jeszcze kawałek dalej, to będę musiał wracać po ciemku, więc wracam. No. I to tyle. Zapraszam na podsumowanie. Przed chwilą mogliście zobaczyć, jak ta latarka świeci, więc podsumowanie jest jedno. Latarki Thrunite'a trudno zniszczyć. I pomimo wysadzenia jej, topienia, rzucania i tak dalej, nadal ta latarka jest i działa. Więc no cóż, jest to na pewno duża zaleta tych latarek, szczególnie tych tytanowych, tych małych, które testuję. Te aluminiowe pewnie nie są takie mocne. Jeśli chodzi o Thrunite'a, to jednak nadal nie podoba mi się ten system zmiany trybów. Jest nieprecyzyjny, niedobry, zły i ogólnie jest słaby. Plusem jest to, że jest to niedroga tytanowa latarka, zasilana paluszkiem AAA, więc tanim zasilaniem, które możecie właściwie kupić wszędzie, w każdym monopolowym.
I to chyba tyle, co miałbym wam do powiedzenia. W tej chwili mogę wam obiecać, <laughs> że przez pewien czas nie będzie więcej recenzji latarek. Mam jeszcze dwie, które muszę zrobić. I to są latarki, które zrobię. Więcej po prostu brać ich nie będę. Chyba że to będzie jakaś super, mega rewolucyjna hiperlatarka, to może wtedy, ale raczej nie będzie takiej, więc wątpię, czy w najbliższym czasie będą recenzje latarek. Natomiast tak jak zapowiadałem w unboxingu jakimś albo gdzieś, będą naprawdę ciekawe filmy. Będą. Niedługo. Będę rozwalał pokój Shredem. To będzie fajne. A tymczasem to wszystko. Dziękuję Thrunite'owi, że jest tak wyrozumiały i nie rozumie, co mówię w moich filmach. Gdyby rozumieli, pewnie już by nie chcieli mi nic więcej przysłać. To wszystko. <laughs> Tak jak zawsze pamiętajcie, że wpadać go Facebooka, lajkować, komentować i trzymajcie się.